Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego, i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Wytłumaczenie w opisie filmu. Jeśli ten fragment Ewangelii cię poruszył, nie zapomnij polubić filmu i zaobserwować profil, aby nie przegapić kolejnych inspirujących treści. Napisz w komentarzu Amen i podziel się tym filmem z bliskimi. Niech Słowo Boże dociera jak najdalej.